ósmego marca bez wątpienia płeć piękna dominuje naszą planetę. Dzisiaj znajdujemy się w Złotych Tarasach, gdzie o Dniu Kobiet będziemy rozmawiać z kobietami, ale nie tylko. Sami Państwo zobaczcie. Rozumiem, że ojciec córce też na Dzień Kobiet powinien kupić jakiś prezent.
Tak wyszło, tak. Dostała bluzeczkę, spódnicę. Jest bardzo szczęśliwa.
Czy warto obchodzić takie święto jak Dzień Kobiet, czy walentynki wystarczą?
Nie, Dzień Kobiet y, wydaje mi się, że jest y, najlepszym dniem właśnie, żeby świętować Dzień Kobiet, a nie walentynki. Nie przepadam zbytnio, bo to taka amerykanizacja trochę.
Czy uważa Pani, że jeden raz w roku Dzień Kobiet to jest za rzadko?
No, zdecydowanie dla niektórych kobiet zdecydowanie za rzadko, bo są przepracowane, bo są zmęczone. Ja akurat już należę do tych, które mają ten ciężki czas za sobą.
Czy lepiej dostać po prostu od męża kartę płatniczą tego dnia i żeby powiedział: kochanie, masz, tylko nie szalej za bardzo, czy, czy lepiej, żeby sam coś przygotował, przyniósł, złożył życzenie i wręczył?
No w sumie chyba sam, żeby przygotował, żeby jednak wykazał coś od siebie, jakąś inicjatywę, tak żeby bardziej się zaangażował. No.
A, a co byś chciała dostać? To on sobie to później obejrzy i zobaczy, że źle kupił.
Nie no, jeszcze nie wiem.
No ale na pewno masz jakieś marzenie. Czy kwiaty wystarczą? Piękny bukiet?
Wystarczą kwiaty.
Dobrze, mamy dla ciebie upominek, e, więc zapraszam tutaj, jakbyście tutaj do pani e, z upominkiem z okazji Dnia Kobiet. Od nas też dostaniesz, no nie kwiaty, ale, ale mam nadzieję, że się ucieszysz. Dlaczego Dzień Kobiet to takie ważne święto w życiu kobiety? Bo kobiety strasznie poważnie trochę do tego podchodzą, mam takie wrażenie.
No bo to jest taki jeden dzień, gdzie kobiety mogą się czuć tak kobieco, tak, że to tylko one się liczą, tak, pośród wszystkich ludzi, tak, że mężczyźni akurat grają drugoplanową rolę.
Jak sami Państwo widzicie, kobiety są zmienne i różne, ale bez wątpienia wszystkie są wyjątkowe. Za to je właśnie kochamy. Dlatego jeszcze raz w imieniu Złotych Tarasów składamy im najserdeczniejsze życzenia.